Nie wiem, nigdy nie miałem takiego czegoś, że wywaliłem się, przestraszyłem, sprzedaję rower, kupuję Golfa trójkę i od dzisiaj wożę się z muzą techno przez miasto i poluję na dupeczki. Skoro mogę wyjść na rower i zrobić to samo. I do tego jeszcze mieć z tego ogromną przyjemność.
Walking into the valley of sorrow, walking into the valley of corruption, all alone. Hey, walking into the valley of Babylon, walking into the valley of sorrow, walking into the valley.